Marta Jastrzębska, witam Państwa we wtorek dwudziestego szóstego października. Przed nami najważniejsze informacje z regionu. Udaremniony przerzut.
Docelowym miejscem, w którym, do którego trafić mieli ci, ci cudzoziemcy, był Szczecin.
Są zarzuty dla Irakijczyków zatrzymanych w Lubiczu i Polki, która ich transportowała.
Wszystkie te osoby zostały przesłuchane i zostały od nich po prostu zabezpieczone wyjaśnienia.
Coraz więcej zakażeń koronawirusem w regionie.
Zakażeń przybywa, dane to potwierdzają. W Toruniu jest ich nieco więcej niż średnia krajowa.
Pracownicy sanepidu wyróżnieni za walkę z pandemią.
Na tej pierwszej linii frontu walki z kowidem właśnie były inspekcje sanitarne.
Major Maria Biedermann-Kowalewska, pseudonim Myszka, pochowana na cmentarzu w Toruniu.
Dzisiaj pozostawia w naszym sercu ogromną pustkę. Będzie nam jej bardzo brakować.
Wiozła przez Polskę czterdziestu dwóch obcokrajowców bez jedzenia i bez toalety. Karolina R. usłyszała zarzuty związane z transportem Irakijczyków. Od zleceniodawców miała otrzymać pięćset euro. Do sądu zostanie złożony wniosek o tymczasowe aresztowanie kobiety na okres trzech miesięcy. Obcokrajowcy usłyszeli z kolei zarzut nielegalnego przekroczenia granicy.
Zarzut nielegalnego przekroczenia granicy usłyszało czterdziestu dwóch obcokrajowców, którzy w niedzielę po południu zostali zatrzymani w Lubiczu koło Torunia w pobliżu węzła autostradowego. To w większości Irakijczycy, wśród kobiet, mężczyzn i dzieci. Najmłodsza osoba ma cztery lata, najstarsza czterdzieści pięć.
Wszystkie te osoby zostały przesłuchane i zostały od nich po prostu zabezpieczone wyjaśnienia. W czasie, kiedy te osoby u nas były w komendzie, kiedy też oczekiwały na ewentualne przesłuchania lub w trakcie przesłuchań, tutaj zarówno policjanci, jak i pracownicy cywilni policji dostarczali tym osobom posiłki.
Wszystkie osoby zostały przekazane Straży Granicznej, która, jak informuje policja, jest teraz odpowiedzialna za ulokowanie ich w ośrodkach dla cudzoziemców. Niewykluczone, że jednym z nich będzie przygraniczny ośrodek w Kętrzynie.
Kierująca zatrzymanym pojazdem, w środku którego znajdowali się obcokrajowcy, to trzydziestosiedmioletnia Karolina R., mieszkanka Łodzi. Kobieta we wtorek złożyła zeznania w toruńskiej prokuraturze. Usłyszała trzy zarzuty, w tym udział w nielegalnym organizowaniu przekraczania granicy R P w celu osiągnięcia korzyści majątkowej.
Tą korzyścią majątkową miało być pięćset euro, które miała otrzymać po wykonaniu swojego zadania. A to zadanie miało polegać i polegało w części na zabraniu do przestrzeni ładunkowej samochodu dostawczego łącznie czterdziestu dwóch cudzoziemców z okolic Michałowa w województwie podlaskim, a docelowym miejscem, w którym, do którego trafić mieli ci, ci cudzoziemcy, był Szczecin.
Kobieta odpowie także za umożliwienie lub ułatwienie innym osobom pobytu na terytorium R P oraz sprowadzenia niebezpieczeństwa dla życia i zdrowia wielu osób. Grozi jej do ośmiu lat więzienia. Podejrzana wskazała na dwóch mężczyzn, którzy zlecili transport cudzoziemców. Prokuratura będzie w tej sprawie prowadziła dalsze czynności. Natalia Kurowska, T V P trzy Bydgoszcz.
czwartego marca dwa tysiące dwudziestego roku wykryto pierwszy przypadek koronawirusa w Polsce. Od tego czasu zachorowały w kraju prawie trzy miliony osób, ponad siedemdziesiąt sześć i pół tysiąca pacjentów zmarło. Za tymi statystykami kryją, kryją się ludzkie dramaty i ciężka praca, między innymi pracowników stacji sanitarno-epidemiologicznych. W Bydgoszczy przyznane zostały nagrody i odznaczenia za ich dotychczasową walkę z pandemią.
Od ponad roku są na pełnych obrotach. Tysiące wykonanych testów, telefonów, wywiadów. Obok medyków pracownicy stacji sanitarno-epidemiologicznych mobilizują siły, by sprostać wyzwaniom, których jeszcze do niedawna nikt się nie spodziewał.
Nie myśleliśmy, że przyjdą czasy, że nasze działania staną się tak istotne i tak ważne w walce z pandemią COVID dziewiętnaście. Najtrudniejszym momentem w moim odczuciu było to, jak bardzo duża ilość telefonów była z prośbą o pomoc. My mimo różnych działań nie mogliśmy wszystkim pomóc w takim stopniu, jakim oczekiwali.
Tak wyglądały początki pandemii koronawirusa. Pracownicy sanepidów wspierali się jak mogli. Część osób z regionu wyjechała na Śląsk, by pomagać tam, gdzie liczba zakażonych rosła w błyskawicznym tempie. Potrzebne były ręce do pracy.
Cała załoga kopalni, e, która pracowała, która przychodziła do pracy, była, e, była wymazywana. I ten odsetek wyników dodatnich, e, a także kwarantan nakładanych na domowników, na osoby z bezpośredniego kontaktu był bardzo duży.
Pracownicy stacji z regionu jeździli do województwa śląskiego na zmianę. Była to dobrowolna decyzja. Za pomoc w tym trudnym okresie osiemnaście osób odebrało podziękowania. W Urzędzie Wojewódzkim wręczone zostały krzyże zasługi przyznawane przez prezydenta i odznaczenia ministra zdrowia. Łącznie nagrodzonych zostało osiemdziesiąt sześć osób.
Mamy już oczywiście czwartą falę, ale to jest zupełnie inna rzeczywistość, nie do porównania do tego, co mieliśmy w lutym, w marcu, w kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku. To był czas szczególnie trudny i na tej pierwszej linii frontu walki z kowidem właśnie były inspekcje sanitarne, byli pracownicy inspekcji sanitarnej.
Po ponad roku od wybuchu pandemii, jak zapewniają przedstawiciele służb sanitarnych, wiele się zmieniło. Nowoczesny system informatyczny pozwala sanepidom na szybką reakcję i skuteczną pomoc.
Działania inspekcji poszły w takim kierunku, aby usprawnić prowadzenie wywiadów epidemiologicznych, aby usprawnić kontakt ze społeczeństwem, aby przerywać łańcuchy zakażeń.
Dlatego wciąż potrzebna jest mobilizacja. Stąd apel do mieszkańców regionu o szczerość podczas wywiadów epidemiologicznych prowadzonych przez pracowników stacji sanitarnych. Minionej doby w regionie potwierdzono dwieście czterdzieści dwa zakażenia SARS-CoV dwa. W całym kraju zmarły sześćdziesiąt trzy osoby.
Zakażeń przybywa, dane to potwierdzają. W Toruniu jest ich nieco więcej niż średnia krajowa. Jest stosunkowo dużo zleceń na badania wymazów. W efekcie można wychwycić więcej przypadków zakażeń. Czyli dobrze, że są one wychwytywane. Dobrze, że osoby są izolowane, mają kwarantanny, no i w efekcie, że zakażenie się nie rozprzestrzenia.
Władze Torunia planują uruchomić specjalną całodobową infolinię dla dzieci i młodzieży, która z powodu pandemii koronawirusa odczuwa potrzebę porozmawiania na przykład z psychologiem. Telefon zaufania zostanie uruchomiony pod koniec tygodnia. Agata Chyłka-Wnuk, T V P trzy Bydgoszcz.
Była żołnierzem Narodowych Sił Zbrojnych. Walczyła w Powstaniu Warszawskim. Na wieczną wartę odeszła major Maria Biedermann-Kowalewska, pseudonim Myszka. Uroczystości pogrzebowe odbyły się w kościele garnizonowym w Toruniu.
Bóg, honor, ojczyzna. Bóg, honor, ojczyzna. Bóg, honor, ojczyzna.
Nie było słów, które miały dla niej większą wartość. W ten sposób zaczynała niemal każde swoje wystąpienie. Teraz to testament, który po sobie zostawiła.
To była kobieta z prawdziwego zdarzenia, prawdziwa, dbała o naród polski, o młodzież, spotykała się z młodzieżą, często Różne spotkania, jakie tylko były, ona zawsze była.
Myszka kochała młodzież. Mówiła do nich takie rzeczy, które wpadają do serca i zostają na zawsze. O tym, że się muszą uczyć, że muszą kochać Polskę ponad wszystko.
Major Maria Biedermann-Kowalewska przysięgę do Narodowych Sił Zbrojnych złożyła w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Gdy przyjęła pseudonim Myszka, miała szesnaście lat. Była ostatnią żyjącą torunianką, która uczestniczyła w Powstaniu Warszawskim. W szpitalu przy ulicy Leszno na Warszawskiej Woli pracowała jako sanitariuszka.
Była w szpitalu, ale z tego co wiem, wychodziła również na zewnątrz, zbierała rannych, doprowadzała do szpitala.
W dwa tysiące siedemnastym roku major Maria Biedermann-Kowalewska została matką chrzestną sztandaru Służby Kontrwywiadu Wojskowego. Na cmentarzu Świętego Jerzego w Toruniu żegnała ją rodzina, młodzież, żołnierze i samorządowcy.
Była osobą bardzo rozpoznawalną, była żywym przykładem patriotyzmu. Osobą będąc przy tym bardzo skromną, ale to bardzo skromną. I to jest, to jest wzruszające.
Nigdy niczego się nie bała. Nie bała się trudów życia, ale przede wszystkim bohaterskiego stawania w obronie Najjaśniejszej Rzeczypospolitej. My, mieszkanki i mieszkańcy Torunia, jakże licznie oddaliśmy hołd tej wspaniałej osobie.
Bardzo cieszyła się, kiedy odwiedzaliśmy ją, opowiadała historię ze swojego życia. Żołnierze zamieniali się w słuch, chłonąc każde jej słowo.
Major Maria Biedermann-Kowalewska zmarła dwudziestego października. Miała dziewięćdziesiąt cztery lata. Toruń, Olga Taraszka.
Dziś leżą daleko poza granicami kraju, ale przez lata kształtowały polską tożsamość. Przy delegaturze Instytutu Pamięci Narodowej w Bydgoszczy otwarto wystawę poświęconą Kresom. W siedzibie odbyło się także seminarium dotyczące nauczania o ziemiach wschodnich.
Urodziła się we Lwowie, ale z miastem musiała pożegnać się już jako dziecko. Po zakończeniu drugiej wojny światowej Danuta Śliwińska i jej rodzina musieli opuścić swój dom i rozpocząć nowe życie na ziemiach polskich. Pani Danuta z przymusowym przesiedleniem nigdy się nie pogodziła, a Lwów, w którym, jak mówi, zostawiła serce, odwiedziła sto siedemdziesiąt osiem razy.
Tam była Polska. Lwów był nazwany polskim miast, najbardziej polskim miast z polskich miast. Tak był nazwany. I też było takie powiedzenie przed wojną, że każdy Polak kocha swoje miasto i Lwów.
To nie była repatriacja, a wręcz wypędzenie. Ziemie polskie wyludnione wskutek akcji eksterminacyjnej prowadzonej przez okupanta, a także tak zwane ziemie odzyskane, potrzebowały ludzi do pracy. Dlatego też władzy zależało na sprowadzeniu do kraju jak największej liczby Polaków w jak najkrótszym czasie. Ścisk, zimno, głód i niepewność. Tak przesiedleńcy opisywali nieludzkie warunki panujące podczas transportów, a w utraconej małej ojczyźnie Polacy często zostawiali cały swój dorobek.
Właściwie Kresy to my, I cała Polska współczesna to w pewnym sensie Kresy. Nie zapominajmy, że po drugiej wojnie światowej odłączono od państwa polskiego niemal połowę jego terytorium i odcięto tak naprawdę korzenie Polakom i Polsce. Przesunięcie granic przecież nie spowodowało przeniesienia tego dobra całego, które tam wytworzyliśmy jako ludzie.
Bo zostały tam polskie szkoły, uczelnie, kościoły i cmentarze, stąd potrzeba szerzenia wiedzy o ziemiach wschodnich. Przy Bydgoskiej Delegaturze Instytutu Pamięci Narodowej otwarto wystawę poświęconą Kresom. Odbyło się także seminarium dla nauczycieli, którzy wiedzę o polskim dziedzictwie przekazują dzieciom i młodzieży podczas lekcji historii.
Chcemy przypomnieć po prostu dzieje Polski z tego okresu e, pierwszej Rzeczypospolitej, ale losy Polaków także później w dziewiętnastym i dwudziestym wieku. Pamiętajmy, że są to też losy tragiczne.
Jak na przykład śmierć ponad stu tysięcy osób, którzy zginęli, bo byli Polakami w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem do tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem podczas antypolskiej operacji N K W D. Szacuje się, że do lata tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku do Polski z utraconych ziem wschodnich przyjechało ponad milion osób. Bydgoszcz, Monika Komisarek.
To jest główne wydanie zbliżenia. Przed nami jeszcze między innymi kapsuła czasu i innowacyjne rozwiązania. W Toruniu powstaje biurowiec do testowania nowych technologii. Rozbłyśnij rozsądkiem, załóż odblask. Jesienna akcja na rzecz bezpieczeństwa. Radni Klubu Prawa i Sprawiedliwości sprzeciwiają się zapowiadanym przez prezydenta Bydgoszczy podwyżkom. Zapowiedzieli, że nie poprą takiego rozwiązania podczas najbliższej sesji Rady Miasta.
Komunikacja publiczna to nie jest tylko aspekt przemieszczania się. Równie ważna funkcja to proekologiczna. Nowoczesne miasta dążą do tego, by kierowcy przesiadali się z samochodów na tramwaje i ekologiczne autobusy. A w Bydgoszczy w tym momencie wydarza się proces odwrotny. Wręcz zachęcamy do czegoś odwrotnego.
Proponowane podwyżki opłat na miejsca parkingowe są kolejnym takim działaniem, który raczej utrudnia życie kierowcom. Rozszerzenie strefy parkowania również jest na to nakierowane. No, pewna niekonsekwencja, o której tutaj wspomniała między innymi pani radna Szabelska, związana z podnoszeniem opłat za komunikację miejską, no, sprawia, że w ogólności ta polityka nie jawi się jako zbyt konsekwentna. Nie jesteśmy jeszcze Warszawą, a chcemy cenami miejsc parkingowych dobić prawie że do kwot warszawskich.
Nie jest prawdą sytuacja, że te podwyżki wynikają w jakikolwiek sposób z wprowadzonych zmian ustawowych związanych z Polskim Ładem, bo to trzeba od razu Odrzucić jako argument fałszywy. Po pierwsze, miasto zgodnie z ustawą, która została już podpisana przez prezydenta Andrzeja Dudę, uzyska dodatkowe środki.
Mnie oczywiście też martwi, ale jeszcze bardziej martwi mnie to, że rząd zabiera bydgoszczanom pieniądze. dwieście trzydzieści milionów złotych wczoraj powinno trafić do Bydgoszczy, trafiło trzydzieści pięć, sto dziewięćdziesiąt pięć brakuje, a do tego jeszcze szesnaście milionów więcej będziemy płacili jako mieszkańcy za prąd elektryczny w przyszłym roku.
O podatkach i ich wpływie na budżet miasta mówili w Inowrocławiu politycy Solidarnej Polski. Zdaniem samorządowców Zjednoczonej Prawicy wpływy z podatku C I T wbrew zapowiedziom części polityków nie spadają.
W planie, który został zatwierdzony przez Radę Miejską Inowrocławia, mamy siedemdziesiąt pięć milionów do wykonania. W tym momencie wykonanie wynosi pięćdziesiąt cztery i pół miliona. Działania rządu w okresie pandemii, tarcza antykryzysowa przyniosła skutek, ponieważ w podatek, podatek, poziom wpływu do podatku podatkowego, do, poziom wpływu podatku dochodowego od osób fizycznych jest porównywalny do lat ubiegłych. Oczywiście jest on mniejszy z racji pandemii, ale widać tu dobre skutki tych regulacji.
Wpływy z podatku P I T wcale nie spadają. One, one wręcz wzrastają z roku, rok do roku, dwadzieścia do dwudziestu jeden o blisko sześć milionów złotych. W związku z tym nie można opowiadać, że, że, że te wpływy, jakby ten, te wpływy się cały czas obniżają.
W Toruniu wmurowano kapsułę czasu pod nowoczesny biurowiec Intelligent Business Center Lab. Będzie to budynek biurowo-usługowy przeznaczony do testowania przez firmy nowych rozwiązań technologicznych. Obiekt ma zostać oddany do użytku w grudniu przyszłego roku.
Chcemy stworzyć obiekt, który będzie służył szeroko rozumianej inicjatywie przedsiębiorców. Po części będzie umożliwiał yy, tworzenie różnego rodzaju rozwiązań yy, prooszczędnościowych, jeżeli chodzi o zużycie mediów. To nie będzie budynek nowoczesny, ale budynek, w którym będzie się myślało o nowoczesności, o ekologiczności.
Ma służyć lokalnym, lokalnym przedsiębiorcom i tutaj mają testować swoje nowoczesne rozwiązania. Jak wiemy, dzisiaj postęp jest motorem napędowym całej, całej gospodarki. Bez tego, bez tego niestety nie da się już normalnie, normalnie funkcjonować.
Miejsce będzie świadczyć usługi odpłatne, komercyjne dla przedsiębiorców i tylko tym się zajmować. Takiej instytucji nie ma dotąd w naszym regionie. Jest to na wskroś innowacyjny projekt. Myślę, że przyniesie dużo pozytywnych zmian w biznesie w Toruniu, w całym regionie.
Szybko zapadający zmrok powoduje pogorszenie widoczności na drodze, dlatego tradycyjnie w okresie jesiennym w Toruniu zainaugurowano akcję Rozbłyśnij rozsądkiem, załóż odblask. Jej celem jest poprawa bezpieczeństwa pieszych i rowerzystów.
Po kolei światełka pozycyjne, mijania drogowe.
Powinno być wszystko, żeby było jak najbardziej bezpiecznie. Już y, i dla osób starszych, dla każdego, dla dzieci. Mam wnuki, to także wiem, że to jest, to jest super, to jest potrzebne.
W całym powiecie i województwie staramy się po prostu powiedzieć ludziom, jak ważny jest taki kawałek urządzenia odblaskowego, które może uratować życie i spowodować, że tyle problemów się nie stanie.
Dlaczego W O T jest związany z tą akcją? Dlatego, że chcemy być zawsze pomocni, chcemy dbać o nasze lokalne społeczeństwo i dlatego włączyliśmy się w akcję i rozdajemy wraz z Fundacją Bezpieczni E U, Żandarmerią i Policją, rozdajemy odblaski po to, żeby każdy, każdy wiedział, że może być niewidoczny, przy użyciu odblasków będzie, będzie bardziej bezpieczny.
My apelujemy o to, żeby piesi i rowerzyści używali tych elementów odblaskowych nie tylko tam, gdzie jest to nakazane przepisami, a przypomnę, że poza obszarem zabudowanym należy właśnie takie elementy odblaskowe używać. My apelujemy również o to, żeby i na terenie miasta, gdzie są takie miejsca słabiej oświetlone, żeby tych elementów odblaskowych używać. Taki, taki człowiek, taki pieszy, taki rowerzysta ubrany w elementy odblaskowe jest widoczny dla kierowcy z odległości nawet stu pięćdziesięciu metrów. Kiedy takich elementów odblaskowych nie ma, jest widoczny z trzydziestu, czterdziestu, być może pięćdziesięciu metrów.
Była wyjątkową artystką i prawdziwym zjawiskiem na polskiej estradzie muzycznej. Ewie Demarczyk poświęcona jest siedemnasta edycja festiwalu Pejzaż bez Ciebie. Ostatnim przygotowaniom do koncertu w Centrum Kulturalno-Kongresowym Jordanki w Toruniu przygląda się Aleksandra Ciekot.
Nazywana czarnym aniołem polskiej sceny muzycznej, panną Madonną czy muzą piwnic i przede wszystkim piwnicy pod baranami. Przydomków Ewa Demarczyk miała wiele, ale przez całe życie pozostała sobą na scenie, no i w życiu prywatnym. To wyjątkowa twórczość, no i to artystka nie do podrobienia, ale to nie oznacza, że nie warto sięgać po jej twórczość. Wręcz przeciwnie, bo w każdej interpretacji jest coś, czego warto wysłuchać, bo każdy z artystów, których Państwo usłyszycie pierwszego listopada podczas koncertu, dodaje coś od siebie do tych pięknych słów napisanych przez polskich poetów przed i w czasie wojny, no i do tej pięknej muzyki, która została stworzona w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. Tak przecież wydawałoby się niepasujących do poezji śpiewanej, a wręcz przeciwnie.
Może tam jeszcze zmierzchem złotym
Pejzaż bez ciebie, wyjątkowy koncert. Koncert na scenie zobaczymy Janusza Radka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Koncert wyjątkowy dla takiego artysty jak pan, no bo przecież Ewa Demarczyk, no królowa tej piosenki poetyckiej, można rzec, chyba na pewno.
Wie pani, ja, ja swego czasu zagrałem trzysta siedemdziesiąt koncertów z tym materiałem, więc jest mi bliski i bardzo się cieszę, że mogę tutaj państwu również zaśpiewać.
Justyna Steczkowska, Natalia Kukulska, Natalia Sikora i wielu, wielu innych artystów, chociażby torunianka, aktorka Katarzyna Żak, która zawsze w tego typu projektach uczestniczy z wielkim sercem. Właśnie artyści to serce w tym szczególnym dniu, dniu, kiedy trzeba i warto wspominać, zostawiają na scenie także dla Państwa. Za kilkadziesiąt minut ten koncert tutaj w Toruniu się rozpocznie. Będą Państwo mogli go zobaczyć, retransmisję tego koncertu pierwszego listopada na antenie telewizyjnej Jedynki o godzinie siedemnastej trzydzieści pięć. Po próbach, które słyszeliśmy, możemy z całym, całą pewnością powiedzieć, że warto ten koncert zobaczyć tego pierwszego listopada. Na chwilę usiąść i powspominać te dobre chwile i te osoby, których niestety już z nami nie ma. Toruń, Aleksandra Ciekot.
A teraz ze sceny muzycznej przenosimy się na sportowy parkiet. Maciej Pieszczyński, dobry wieczór.
Dobry wieczór. W dzisiejszym serwisie między innymi koszykówka, polskie przetwory, Basket dwadzieścia pięć Bydgoszcz przegrał ostatnie cztery spotkania, po dwa w Energa Basket Lidze Kobiet i europejskich pucharach. Ponadto zespół Piotra Kulpekszy musi grać bez swojej liderki Laury Miszkiniene, która prawdopodobnie przez kilka miesięcy nie wróci na parkiet.
Przegraliśmy cztery mecze, nie jest na pewno to łatwe. Dzisiaj w sporcie faworyci to są tylko na kartce, trzeba w każdym meczu walczyć o zwycięstwo. I mówię, tu nie ma żadnego usprawiedliwienia. Zagraliśmy cztery słabsze mecze i musimy szybko się podnieść i myśleć o zwycięstwach w kolejnych.
W czwartek bydgoszczanki w Eurocup podejmą Crvenę Zvezdę. Więcej na ten temat w naszym serwisie, w nim także inne wiadomości sportowe. Już teraz zapraszam.
A na koniec jeszcze informacja o pogodzie od Angeliki Bednarskiej. Witaj.
Dzień dobry. Nadchodzący wieczór w regionie upłynie z umiarkowanym zachmurzeniem. Z kolei noc nie przyniesie zmian, a temperatura spadnie do sześciu stopni. Uczucie chłodu będzie jednak potęgował silny wiatr w porywach do czterdziestu kilometrów na godzinę. Tegoroczny październik pożegna Kujawy ciepło. Według prognoz synoptyków pod koniec tygodnia termometry wskażą nawet szesnaście stopni, a na niebie zagości sporo słońca. Jednak zanim to nastąpi, to przed nami dość pochmurna środa. Szczegóły już za chwilę. Do zobaczenia.
U nas teraz to wszystko. Wieczorne wydanie zbliżeń o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Zapraszam do zobaczenia.